Pierwsze auto, jakie spotkałem na zlocie Saaba pod stadionem, potrzebowało szybkiej pomocy.
No niestety jest tak, że muszę wyciągać bezpiecznik, żeby wyłączyć wentylator, bo inaczej niestety będzie dmuchał i dmuchał.
I kto by pomyślał, że Saab na początku był koncernem lotniczym.
Chłopaki, powiedzcie krótko, co takiego jest w Saabach, że je kochacie?
Bo są Saabami, bo są ze Szwecji.
I tak to jest, że właściciele Saabów po prostu je kochają.
Dopiero zaczynam.
Ale coś cię skłoniło.
Co mnie skłoniło? Fajna linia cabrio.
Linia Cabrio zaiste bardzo ładna. Saab jest takim samochodem, że trzeba go po prostu kochać.
Jakoś moja pierwsza miłość to była w stanie wojennym. Jak pojechałem na pogrzeb babci i dali mi do jazdy Saaba z 90 chyba, nie, przepraszam, 68 roku.
I ta miłość uruchomiła duży tuning.
370-konny będzie.
Oj, rany boskie, a co będzie zmienione?
Już jest tu zmienione wszystko.
A co dokładnie?
Nie wiem, to w klinice Saaba. Tutaj turbina została rozwiercona, cały wydech, całe tutaj, jak się nazywa, nowa chłodnica, wszystko, także tutaj mówię, na tyle nie powiem, co to zostało konkretnie, ale można zobaczyć, będę miał filmiki.
I trochę chodzi teraz.
I aha, i kute tłoki są.
No tak. I trochę jeździ.
Trochę, znaczy nie, na razie jest na dotarciu, zobaczymy.
A ten egzemplarz mnie bardzo zadziwił.
On jest amerykańskiej produkcji, jest wyprodukowany w Ameryce i koło 100 sztuk z 442, które były wyprodukowane w tej wersji, około 100 sztuk poszło do sprzedaży na Europę. W tym 35 na Niemcy, 35 na Szwecję i ten pochodzi ze Szwecji.
To straszna ilość w ogóle.
Piękne Saaby to była tylko przygrywka.
Tak, jedziemy teraz na wtorkowe Mustangi. Ja również posiadam Mustangi w swojej kolekcji.
No pasja
Pasja do motoryzacji.
musi być. Coś o tym wiem.
Dokładnie. Dokładnie, tak jak u pana.
Dokładnie.
Mustangi wzruszają. I kto by pomyślał, że były odpowiedzią Forda na rosnącą popularność Korwety.
Taki Mustang to pojazd piątej generacji, która była produkowana od 2004 roku. Najmocniejsze seryjne egzemplarze tej wersji mogły mieć nawet ponad 500 koni. A zaraz obok piękny Mustang trójka z początku lat 80. Z zainstalowanym kultowym shifterem BNDMA. A skoro Mustangi były odpowiedzią na popularność Korwety, to popatrzmy, w którą stronę ona się rozwinęła. Mustangi, Korweta, czyli sport po amerykańsku. A za tydzień znacznie spokojniej. Spotkanie kultowych małych Fiatów.